Siemano ekipa, witam was serdecznie. Dzisiaj zrobimy coś inaczej. Inaczej niż zwykle. Bo mamy do dyspozycji dwa nowe blaki. Jak dobrze wiecie, wyszła seria Strong. Nikt nie wie, o co chodzi w tej serii. I mamy oczywiście gruszkę i cytrynę. I o co chodzi w tym, że zrobimy dzisiaj coś inaczej? Po pierwsze, dzisiaj zaczniemy sobie od gruszki, dlatego że cytrynę chciałbym zostawić do porównania, takiego ogólnego. Dlatego, że jak dobrze wiecie, mamy już do dyspozycji cytrynowy napój energetyczny od Blacka. No i porównamy wtedy tego lemona do tego lemona, wtedy dowiemy się, czym tak naprawdę seria Strong różni się od tej normalnej. Nawet dzisiaj zaczynamy od gruszki. No i właśnie, mieliśmy już Blacka gruszkowego również, ale Black gruszkowy był swoistą rodzaju, oczywiście to był ten Sunny Burst. Ten Black gruszkowy to był swoistego rodzaju dużopuszkowy, czyli sok jabłkowy i te sprawy. Tutaj mamy małą puszkę, sprawdzę jeszcze tak, nie ma soku jabłkowego, więc dlatego to jest kompletnie różny napój energetyczny od tego, co było. Tym razem mamy do dyspozycji limonkowo-zieloną puszkę. W ogóle ten napis Black jest troszeczkę bardziej jaśniejszy od takiego typowego logo Blacka. Ogólnie cały design to jest po prostu jedno i to samo. Moim pierwszym przypuszczeniem, kiedy zauważyłem, że Black wychodzi ze serią Strong, to było to, że to będzie chyba wersja dwa razy więcej kofeiny niż zwykle. Błąd. Mamy tutaj normalnie 32 mg kofeiny na 100. Moja druga sugestia, najprawdopodobniej mogą to być blaki z dwa razy podniesionym poziomem smaku. I to jest najprawdopodobniej to, ale no najpierw potrzebujemy sprawdzić skład, wartości odżywcze. Z tego co widzę, nie ma aspartamu, aż spojrzę, jak to jest tutaj. Nie ma aspartamu, ja cię pierdzielę. Usłyszeli nasze wołania? Jeszcze powiedzcie mi, że nie ma żadnych barwników, o kurde cię. A nie, dobra, widzę tutaj krokosza barwierskiego, ale to już jest bardziej taki niekontrowersyjny barwnik, aniżeli na przykład czerwień allura i tak dalej. To wszystko, co używali do tej pory w Blackach. Czyli seria Strong jest chyba troszeczkę taka też zdrowsza, ale no zobaczymy.
Tak, mamy cukrową serię. Woda, cukier, dwutlenek węgla, kwas, kwas cytrynowy, tauryna, regulator kwasowości, cytryniany sodu, ekstrakt krokosza barwierskiego, aromaty, kofeina, substancje słodzące, acesulfam sukraloza, stabilizator estry glicerolu i żywicy roślinnej, witaminy, niacyna, kwas pantotenowy, B6, B12. Od razu was się pytam, jak wam się podobają polskie napisy na YouTubie. W końcu dodane, w końcu doczciliśmy się tego. Nasz polski naród dostał polskie napisy pod filmikami. Teraz czekamy na oficjalne tłumaczenie i będziemy w niebie. Po prostu w niebie. Dobra, wartości odżywcze na 100 ml. Spróbujemy to obliczyć. 55 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych. Węglowodanów mamy 12,5 grama, z czego cukrów mamy prawdopodobnie 11 gram albo 11,5 grama. 11,5 grama. Żadnego białka, soli 0,375 tysięcznych grama soli, prawdopodobnie. 20 mg niacyny, 5 mg kwasu pantotenowego, 20,5 mg witaminy B6 i pół mikrograma witaminy B12. Co do witaminy B6 nie jestem pewien, ale co do jednego jestem pewien. Jutro kupuję cytrynowego blaka normalnego, wiem gdzie go znaleźć, gdzie go kupić i zobaczymy, kurczę, czy aby na pewno mam rację i tu mamy po prostu mocniejsze smakowo napoje energetyczne albo po prostu recykling smakowy. Strong Pear. Mamy tutaj kolejną gruszkę od Blacka. Troszeczkę, kurde, to pachnie recyklingami. No nie można powiedzieć, że nie. Co? Skończyły im się owoce? Jest tyle egzotycznych smaków, nie możecie, kurde, pójść do B-Powera czy coś takiego? Dobra. To pachnie... O ja pierdzielę, czekaj. Przecież w małych puszkach mamy jeszcze blaki alkoholowe. A co jeśli to są drinki na bazie soków tutaj gruszkowym, a w takim cytrynowym? Okej, widzowie, zapomniałem, że musimy jeszcze basen w końcu zapakować i wywieźć na chałupę do mojej babci, bo tam go składujemy. No po prostu już nie było sensu zostawiać basenu na te nadchodzące dni, chociaż ostatnio 30 ileś stopni wybiło na termometrach. Ale wracając do tematu, kurczę, czy naprawdę mamy tutaj kontynuację drinkowych napoi energetycznych od Blacka? Bo wiecie, strong to oznacza, że niby tam z dodatkiem alko, ale czy aby na pewno, kurczę? Nie, no ja bardziej stawiam na to, że może to być seria po prostu z dwa razy mocniejszymi smakami, ale na razie sprawdźmy kolorystycznie. Najprawdopodobniej będzie to zielony, ale no...
Dla pewności trzeba się upewnić, troszeczkę też jestem zmęczony, bo trochę też biegłem po schodach. I mamy tutaj właśnie taki miętowy kolor, czy ja bym powiedział miętowy, jest taki biały, ale z takim lekkim zielonym nalotem. Zawsze mówię nalotem, a to można powiedzieć poświatą, można tu powiedzieć wszystko, ale mamy po prostu zielony, mętny kolor. Miętowy, mętny kolor. A jak to będzie smakowo, czy aby na pewno mamy tutaj kontynuację ala drinkowych blacków, czy może jednak właśnie te moje wcześniejsze predykcje, że dwa razy więcej smaku będą miały w sobie. No zobaczymy. Okej, już wszystko wiem. Dobra. Czyli jednak mamy kontynuację ala drinkowych napojów od Blacka. Dlaczego? Ja tutaj czuję takie leciutkie, takie jakby chyba takie prosecco. Zawsze to uczucie miałem przy okazji Blacka Bellini. Przy okazji Blacka tego, który to miał jeszcze Prosecco, to był chyba Felicidad czy Mexico Sunrise. No i właśnie, kurde, przy okazji Blacka Mexico Sunrise mi się wydaje, wystąpiło też to Prosecco, więc dlatego no, ten smak akurat poznam wszędzie. I tutaj wydaje mi się, że mamy właśnie Blacka gruszkowego z Prosecco. Z takim posmakiem Prosecco. Pamiętajcie, tutaj nie ma ani grama alkoholu. To jest po prostu posmak tylko. To ma być po prostu, kurde, imitacja napojów drinkowych. I czy aby na pewno jest to dobre? Jest o wiele lepsze od Blacka Sunny Blast. O niebo lepsza od dużej części gruszek, jakie miałem do tej pory. No to jest po prostu, kurczę, gruszka perfekta. Esencja gruszki, na którą czekałem. Nie jest po prostu tak bardzo agresywna. To Prosecco jeszcze daje od siebie tak troszeczkę. Czy ja sobie może też ubzdurałem? Nie, no ja tu czuję trochę Prosecco, no nie pierdziel tam i że nie. Według mnie naprawdę zaskakująco dobre, dobrze się to łączy z tą gruszką i jest po prostu prześwietne. Tak, naprawdę mnie zadziwiłeś. Kolejny smak alkoholowy, no inaczej tego nie mogę nazwać, drinkowy, który jest po prostu zarąbisty. I zważywszy na to, że przy okazji Sunny Blast, nie powiem, że spierdzieliliście sprawę, ale no wyszło to takie sobie. Tak przy okazji tej, to jest po prostu genialne. Wśród gruszek na pewno by to było pierwsze miejsce. Nie powiem, że naprawdę, kurde, zaskoczył mnie Black tą serią Strong, akurat tym smakiem również. No i powiem tak. Zrobię to porównanie Blacka Strong Lemon do Blacka normalnego Lemon i zobaczymy, czy aby na pewno będę miał rację i tam też będzie jakiekolwiek posmaki alkoholowe czuć. Na razie mamy do dyspozycji gruszkę, która jest według mnie naprawdę fajna. Jest numerem 1 w swojej kategorii, jeżeli bym ją oczywiście zrobił. I według mnie to by było na tyle. Co tu dużo gadać, kurczę, Black jak zwykle zaskakuje smakami, na które mała ilość firm by się zdecydowała. No bo jak można połączyć na przykład no, gruszkę z Prosecco? No kurde, najwyraźniej można. No po prostu gruszkę z jakimś tam właśnie takim szampanowatym, rusko-szampanowym smakiem. No najwyraźniej po prostu można. No i kurde, widzimy się następnym razem przy okazji porównania Blacka Lemon do Blacka Strong Lemon. Najprawdopodobniej zrobię to samemu. No i mówię tutaj o mojej siostrze. Ona by tylko kurde za to inkasowała, a nic by za to nie robiła. No kurde, za co ją kocham. Black. Oby tak dalej, no kurczę, no co ja mogę innego powiedzieć? No oby tak dalej. No i oby ten lemon był o wiele lepszy od lemon, którego macie do tej pory.